Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spotkaliśmy się dzisiaj wspólnie z mieszkańcami gminy Oleśnica w Boguszycach, żeby uczcić już 232. rocznicę Konstytucji 3 Maja. Konstytucji 3 Maja, która dla nas, Polaków, jest zbiorem praw, ale również obowiązków. To dzięki niej możemy dzisiaj dumnie powiedzieć, że jesteśmy mieszkańcami wolnej i demokratycznej Polski. Nie zawsze było nam dane czcić to święto, bo zaraz po uchwaleniu Konstytucji 3 Maja w roku 1791, przypomnę tylko, że jest to jedna z najstarszych konstytucji, nawet starsza od francuskiej, nadszedł czas zaborów, była pierwsza i druga wojna światowa, gdzie nie mogliśmy spokojnie świętować rocznicy Konstytucji 3 Maja. Ale dzisiaj możemy w wolnym kraju, jako wolni Polacy, tą uroczystość świętować i złożymy teraz z okazji rocznicy Konstytucji 3 Maja ten oto piękny bukiet kwiatów.